Wyglądają jak rośliny, lecz są to zwierzęta, które nauczyły się wychwytywać światło. Brną powoli przez błoto, walcząc o najlepszą pozycję względem słońca.
Their key job is to try and catch some sunlight. If there's something blocking them, then they're not going to survive.
Ich kluczowym zadaniem jest wychwytywanie światła. Jeżeli coś je zasłoni, nie przetrwają.
So instead of the tree way of doing things, which is to grow past the thing blocking them, they go for moving a bit to the left or to the right.
W przeciwieństwie do drzew, które starają się wyrosnąć ponad to, co je zasłania, przesuwają się na lewo lub na prawo.
So movement's vitally important for them.
Ruch ma tu żywotne znaczenie. Są na Aurelii niezwykłym odpowiednikiem roślin. Wyrastają na 10 metrów, wychwytują energię słoneczną, by produkować cukry. Prymitywne serca rozprowadzają substancje odżywcze. W świecie, w którym słońce się nie przesuwa, walka o światło jest zażarta. Zwierzę, które potrafi przesuwać się niemal niezauważalnie i rzucać cień na sąsiadów, zdominowało krajobraz.
Well, a stinger fan looks genuinely alien, mixture of an animal and a plant.
Żądło wachlarzowce wyglądają kosmicznie, to połączenie zwierzęcia i rośliny.
But in fact, when we go to the Earth, there are things which are, in their own way, just as extraordinary.
Lecz na Ziemi znajdują się równie niezwykłe istoty.
We can see examples in corals, we can see them in jellyfish.
Przykładem mogą być koralowce albo meduzy, lub też niektóre mięczaki, jak nagie ślimaki.
We can even see them in some mollusks, slug-like animals, effectively. And they are, in a sense, getting a free lunch.
W pewnym sensie dostają pożywienie za nic.
The photosynthesizers which they've captured are providing some of the nutrition which they require.
Schwytane przez nie organizmy przeprowadzające fotosyntezę dostarczają im niektóre składniki odżywcze.
It's what we call a symbiosis.
Nazywamy to symbiozą.
So maybe the stinger fans, weird as they are, are actually not quite as alien as we first thought.
Być może żądło wachlarzowce nie są aż tak kosmiczne, jak myśleliśmy na początku. Wszelkie życie na Aurelii zależy od żądło wachlarzowców. Lecz nie są jedynymi cudakami, jakie tu żyją. Oto dzik żarłoczny. Największy mięsożerca na Aurelii.
To amfibiotyczne stworzenie zdołało uciec. Łuskacz błotny zmierza nerwowo do swojej nory. Samica dzika żarłocznego wraca do klanu. Wita ją dominujący samiec. Jego sztyletowate rogi są oznaką przewagi. Biolodzy przedstawili nam wizję życia na Aurelii, gdy ma ona 5 miliardów lat, czyli gdy jest o pół miliarda lat starsza od Ziemi. Czy życie pozaziemskie naprawdę może tak wyglądać?
The gulp hog stands 4.5 meters high and weighs as much as a buffalo.
Dzik żarłoczny dorasta do 540 cm i waży tyle co bawół.
There's no doubt that extraterrestrials will be unlike anything we've seen before.
Istoty pozaziemskie będą bez wątpienia wyglądały inaczej niż cokolwiek, co widzieliśmy.
But how will they sense their environment?
Lecz jak będą spostrzegać środowisko?
How will they move?
Jak się będą poruszać?
Will they even be carbon-based, like life on Earth?
Czy podstawowym budulcem będzie węgiel, jak na Ziemi? Na podstawie rozumienia życia na Ziemi naukowcy zaczynają badać te zagadnienia.
It makes a lot of sense for any moving life form to have all the sensors near the front of the animal.
W przypadku poruszającej się istoty sensowne jest posiadanie wszelkich narządów zmysłów z przodu, zatem oczy, uszy, narządy węchu i smaku znajdują się z przodu.
So that's eyes, the ears, the smell sensors, the taste sensors near the front, because that's what is going to meet the environment first.
Ta część ma pierwszy kontakt ze środowiskiem.
And then it also makes sense to have the brain, the computing section, fairly near the sensors.
Logiczne jest także to, by mózg i ośrodek decyzyjny znajdowały się blisko narządów zmysłów.
This long neck allows it to hold most of the body still and just move a part of the body so that it can use both eyes to lock onto the prey while keeping the rest very still.
Długa szyja pozwala na to, by większa część ciała była nieruchoma. W celu namierzenia ofiary za pomocą dwojga oczu może ruszać tylko częścią ciała. Daje mu to możliwość zaskoczenia zdobyczy.
So it's going to be able to surprise a lot of the things it catches. On the other hand, the gut's always going to be fairly big, and it's worth having that in a nice stable place, somewhere near the legs.
Brzuch będzie dość duży i dobrze jest, by znajdował się w stabilnym położeniu gdzieś w pobliżu nóg.
And the legs for an animal that's going to move fast need to be long and relatively light.
Nogi zwierzęcia, które porusza się szybko, muszą być długie i lekkie. Budowa dzika jest zgodna z podstawowymi zasadami.
So the gulp hog follows the rules for basic animal design.
Biolodzy uczynili z dzików żarłocznych drapieżców. Swoje ofiary wyczuwają w ziemi.
They show some very interesting adaptations.
Wykazują ciekawe przystosowania.
In particular, what it turns out is that the front of the skull has these long teeth-like structures, but actually it pushes those into the ground, and those are extraordinarily sensitive to the vibration of their prey.
W szczególności dotyczy to długich, przypominających zęby tworów z przodu czaszki. Wciska je w ziemię. Są one niezwykle wrażliwe na drgania wywoływane przez ich ofiary. Są to oczywiście łuskacze błotne.
The prey, of course, are mudpods.
Łuskacze błotne są póki co bezpieczne. Są zbyt daleko, by można je było wykryć. Lecz dziki żarłoczne pokonują ogromne odległości, by je znaleźć. By przetrwać, muszą wykorzystywać wszystkie zmysły. Najważniejszym jest wzrok.
What happens when you visit a planet like Aurelia? Will anybody actually be looking at you?
Co się dzieje, gdy odwiedza się taką planetę?
Will they be using their eyes? Many animals evolve eyes, but why did all of them evolve eyes?
Dlaczego wiele zwierząt wykształciło oczy?
Well, perhaps one of the key driving forces is to protect oneself from predators, but also to find prey.
Jedną z kluczowych sił napędowych była potrzeba obrony przed drapieżnikami, lecz także poszukiwanie zdobyczy.
Eyes on Earth have evolved at least 7 times.
Oczy na Ziemi ewoluowały co najmniej 7 razy. Byłbym zdumiony, gdyby nie ewoluowały na Aurelii.
So if eyes do not evolve on Aurelia, frankly, I will be astounded.
O dziwo istoty pozaziemskie mogły stworzyć takie same rozwiązania, takich samych problemów, z jakimi mierzą się stworzenia na Ziemi. Nazywa się to konwergencją. Zmienia to sposób, w jaki biolodzy myślą o ewolucji na innych planetach.
How many ways are there to move?
Na jak wiele sposobów można się poruszać?
How many ways are there to swim? Well, actually, rather few.
Albo pływać? Na niewiele.
Walking across the ground or swimming through an ocean, there are strong constraints on what you can actually do.
W przypadku chodzenia lub pływania organizmy napotykają silne ograniczenia, dlatego też powracają do tych samych rozwiązań.
That's why organisms on this planet repeatedly return to the same solution.
Co jest prawdziwe na Ziemi, powinno być prawdą wszędzie.
If it's true on Earth, it should be true everywhere.
Ewolucja będzie kierowała wszelkim życiem na Aurelii, a tam, gdzie pojawia się życie, pojawią się stworzenia, które kształtują i zmieniają krajobraz.
Wherever there is a biosphere, anywhere in the galaxy, there must be an ecology.
Gdziekolwiek w galaktyce pojawi się biosfera, musi tam istnieć ekologia.
On Aurelia, what we have is a keystone species, the central species.
Na Aurelii istnieje gatunek podstawowy, centralny. Jest nim łuskacz błotny.
They're called mudpods.
Niestrudzenie przepychają ziemię i powalają żądło wachlarzowce. To najwięksi architekci Aurelii. Ich zapory spowalniają gigantyczne rzeki. Stworzyły ogromną sieć lagun, które stanowią teraz bogatą oazę dla kosmicznego życia. Dzięki sześciu nogom i mocnym, szuflowatym głowom łuskacze mają właściwą budowę, by tworzyć zapory.
The mud pod pushes mud around to improve its environment.
Łuskacz błotny przepycha błoto, by ulepszyć swoje otoczenie.
And pushing requires a good amount of traction.
Przepychanie wymaga dobrej przyczepności.
If you have 6 legs, then you can push or pull while keeping 4 legs on the ground at the same time.
Jeżeli ma się 6 nóg, można coś przepychać lub przeciągać, stojąc na 4 nogach.
So a 6-legged animal will be better at pushing than a 4-legged animal.
Sześcionożne zwierzę lepiej się do tego nadaje niż czworonóg.
Zapory tworzą nowe tereny dla wiecznie przesuwającego się lasu, który z kolei dostarcza żądło wachlarzowce, którymi mogą się żywić łuskacze.
The mud pod cuts stinger fangs with this claw, which is serrated and saw-like.
Łuskacz błotny podcina żądło wachlarzowce za pomocą ząbkowanego pazura przypominającego piłę.
But this male, this adapted male, is continually growing, just as beavers have continuously growing front teeth so they can gnaw through a tree and keep on gnawing through trees in years to come.
Ten pazur ciągle odrasta, tak samo jak bobrom odrastają siekacze, by mogły obgryzać drzewa i żeby mogły to robić w ciągu kolejnych lat. Upiorny jęk umierających żądło wachlarzowców wypełnia powietrze. Lecz życie na Aurelii stoi w obliczu ukrytego zagrożenia, które może zniszczyć wszystko. Aurelia jest skąpana w wiecznym świetle. Może się wydawać, że to idealne miejsce do życia, lecz czerwone karły są zmienne.
The biggest problem with Aurelia is that virtually all red dwarf stars are flare stars.
Największy problem polega na tym, że na czerwonych karłach często występują flary.
Flares occur very suddenly.
Pojawiają się nagle i osiągają największą jasność w przeciągu kilku minut.
They reach peak brightness within the matter of a few minutes, and they can cover the whole day side of the planet.
Mogą oświetlić całą jasną stronę planety. Gwiazda wysyła ogromny strumień promieniowania ultrafioletowego. Za kilka minut Aurelia zostanie zbombardowana zabójczymi promieniami ultrafioletowymi. Przebywające na zewnątrz łuskacze błotne są zagrożone. Ich skóra nie stanowi ochrony przed flarą. Każde stworzenie żyjące na Aurelii musi posiadać mechanizm szybkiej reakcji na aktywność flary.
Any critters that live on Aurelia would have to have this emergency quick response to any kind of flare activity.
Dzik posiada system wczesnego ostrzegania. Trzecie oko na czubku głowy, które wyczuwa promieniowanie. Chowają się za żądło wachlarzowcem. Łuskacze błotne reagują wolniej, lecz gdy tylko poczują palące promienie flary, pośpiesznie biegną do nor. Jeden z nich świeci płetwą, by ostrzec inne.
Jeden z łuskaczy został zraniony przez dzika żarłocznego. Flara nasila się. Żądło wachlarzowce zamykają wachlarze, by się zabezpieczyć. Rannego łuskacza dzieli od bezpiecznej nory kilka sekund drogi. Lecz flara osiągnęła pełną moc. Zabójcze promienie naświetlają łuskacza. Ugotował się żywcem. Kilka minut później flara gaśnie. Życie powraca do lasu. Ultrafioletowe flary są zabójcze dla życia opartego na węglu. Rozbijają atomy węgla tworzące żywe komórki.